Cześć! Z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360. Dzisiaj opowiem Ci o takich czterech zasadniczych modelach zarabiania pieniędzy. Takich czterech, można powiedzieć, poziomach zarabiania pieniędzy, myślenia w ogóle o zarabianiu pieniędzy. I później opowiem Ci jeszcze o kwestii dotyczącej radzenia sobie z problemami i powracających problemów, które powracają dlatego, że nasz poziom i kontekst się zmienia. Ale bardzo często nie rozumiemy tego i nam się wydaje, że nie zrobiliśmy postępu, tymczasem postęp jest, tylko problem objawia się w trochę innym kontekście, bo ten problem jest tak duży, tak głęboki, że pod nim stoją jakieś schematy, prawdziwa przyczyna problemu nie została rozwiązana, no i ten problem się po prostu objawia co jakiś czas. Więc lecimy. Jeżeli chodzi o te modele zarabiania, czyli myślenia o zarabianiu, to mamy taki model typu duży wysiłek, mało pieniędzy. Mamy taki model też mały wysiłek, mało pieniędzy. Mamy model duży wysiłek, dużo pieniędzy i mamy model mały wysiłek, dużo pieniędzy. Jak się domyślasz, ten ostatni to jest możliwy do osiągnięcia najczęściej dopiero w biznesie, bo tam możemy skalować swoje zarobki. Ale od początku. Najczęściej większość z nas w pierwszych etapach swojego życia, takiego już dorosłego, kiedy decydujemy się na podjęcie pracy, ląduje z różnych przyczyn, świadomie, nieświadomie. Można się spierać, że tak nas ukształtowała rzeczywistość, że tak poglądy rodziców tak nas ukształtowały i tak dalej. Ja myślę, że jest to po części prawda, natomiast też wynika to często po prostu z braku doświadczenia, z braku możliwości dla człowieka, który po prostu startuje. No więc lądujemy w takim modelu typu duży wysiłek, małe pieniądze. Czyli lądujemy po prostu w pracy na etacie, w której się staramy. Na początku mamy jeszcze ten ogień w sobie i tak dalej. No ale niewiele nam płacą, no bo nic nie umiemy sensownego, no bo jesteśmy tylko po szkołach, więc nic sensownego na rynek pracy nie wnosimy poza teoretyczną wiedzą. No więc musimy się nauczyć, no więc się próbujemy nauczyć, no ale te pieniądze nie są małe, nie są duże i po prostu nas często nie satysfakcjonują. Na początku jest wow, super, no bo nagle dostajesz wypłatę, no ale po kilku latach pracujesz, coś tam ogarniasz, próbujesz wynająć mieszkanie, może jakąś rodzinę zakładać i tak dalej, no orientujesz się, że te pieniądze nie bardzo Ci odpowiadają. Większość ludzi w ogóle zostaje w tym modelu tak naprawdę, albo przechodzi do innych dwóch modeli. To jest taka często naturalna droga. Albo przechodzą do modelu typu mały wysiłek, mało pieniędzy, czyli orientują się w pewnym momencie tak. Ja się staram, próbuję, ale nikt mnie za to nie wynagradza, no bo pracuję najczęściej w modelu typu przyjdź do pracy w wyznaczonych godzinach i bądź tam. I nagle się okazuje, że jak ja się staram, to ktoś inny się nie stara, a dostajemy tą samą wypłatę, więc po co się starać? No i taka osoba buduje w sobie już masę przekonań, takich niefajnych, na zasadzie po co się starać, po co się wychylać, nie ma sensu robić ponad stan, bo i tak mi nie zapłacą i masa takich głupot. No i ona myśląc, że jest cwana, ląduje w systemie mały wysiłek, mało pieniędzy, czyli po prostu się zaczyna obijać, bo skoro i tak dostaje małe pieniądze, to zaczyna wkładać małą wartość. No i zablokowuje sobie już później swój rozwój, czy kariery, czy w ogóle rozwój taki mentalny, bo po prostu przestaje się starać robić cokolwiek, czyli ląduje w takim systemie, że ona udaje, że pracuje, a jej przełożony udaje, że jej płaci, wszyscy są szczęśliwi. Najczęściej obniża swoje standardy, szuka jakiejś innej pracy, w której będzie się mogła obijać, czy na przykład ląduje na socjalu, no, po prostu trochę się wycofuje z tego aktywnego zawodowego życia i rozwoju na rzecz po prostu tego, że skoro i tak mało zarabia, no to nie widzi innych możliwości, po prostu coraz mniej z siebie daje, widząc, że nawet jak zmniejsza to tę swoją aktywność, no to i tak zarabia podobną sumę, więc utwierdza się jeszcze bardziej w tym przekonaniu, że to jest słuszne. No i ląduje w takim gównie. Natomiast część większych spryciarzy ląduje w czymś innym. Na zasadzie starają się po prostu zwiększyć swój wysiłek jeszcze, czyli starają się robić karierę albo robić biznes, obojętnie którą drogę wybiorą. Najczęściej ona się wiąże z ogromnym wysiłkiem, no i właśnie z tymi małymi zarobkami, bo te zarobki stopniowo, sukcesywnie zaczynają się zwiększać. Czyli staramy się te zarobki zwiększyć, aż w końcu dochodzimy do modelu pod tytułem duży wysiłek, duże zarobki, czyli zarabiamy dobrą kasę, ale nie mamy życia i pracujemy ponad stan, przemęczamy się i tak dalej. I to ma miejsce zarówno wśród ludzi, którzy są karierowiczami, dorabiają się czegoś. No, często pracują te osoby po 10, 12, 14 godzin dziennie, często weekendy, często jakieś nadrabianie rzeczy wieczorami, często przynoszenie pracy do domu i tak dalej. Osoby, które zaczynają biznes, to też nie jest często tak cukierkowo, no chyba że odziedziczyli jakiś potężny wkład albo nie wiem, z jakiegoś względu mieli super pomysł, ale wiecie, norma 95% ludzi, no to jest tak, że to jest charuwa 12 godzin dziennie, może więcej nawet i na początku te efekty są małe, nie? Więc oni lądują w pewnym momencie właśnie, przechodzą z tego etapu mały wysiłek, znaczy duży wysiłek, małe pieniądze, stopniowo do średnich, do dużych pieniędzy, no i w pewnym momencie kończą na zasadzie dalej zapierdzielam, biznes miał dać mi wolność, ja robię dużo, no mam fajne, satysfakcjonujące pieniądze, ale nie bardzo mam nawet czas i energię je wydawać, no bo czasu nie mam i energii też już nie mam, no bo się zajeżdżam ponad stan. No i wtedy dopiero w tych ludziach bardzo często dochodzi do takiego przełączenia styków, że albo niektórzy wracają trochę, cofają się na zasadzie, że nie chcę już takich dużych pieniędzy, ale nie chcę też takiego dużego wysiłku, może inaczej, nie chcę dużego wysiłku i jestem w stanie zrezygnować z części pieniędzy i oni po prostu są szczęśliwi, wycofując się trochę, schodząc troszeczkę schodząc troszeczkę z tego poziomu, żeby po prostu robić mniej, odzyskać trochę czasu, no stracić część zarobków, ale po prostu zejść poziom niżej i im to po prostu wystarcza. Albo zostają w tym systemie, dalej się zajeżdżają, próbują coś odłożyć, może zaczynają próbować coś inwestować, żeby mieć powiedzmy to zabezpieczenie na dalsze lata, ale nadal jest to ten system duży wysiłek, dużo pieniędzy, czyli mało czasu, mało energii i tak dalej. No albo niektórzy właśnie przechodzą do tego ostatniego, najlepszego systemu, czyli mały wysiłek, dużo pieniędzy. No żeby do niego przejść, no jak się domyślasz, musisz być albo ultra specjalistą, chociaż ze specjalistami jest bardzo często taki problem, że w momencie, kiedy zostajesz wynagradzany za usługi, za swój czas, za konsultacje, za jakieś rzeczy, które wykonujesz indywidualnie, to nie jesteś w stanie ich skalować, no bo doba ma jakiś tam określony czas, czyli w momencie, kiedy jesteś w stanie wykonać 10 usług, które zajmują Ci godzinę w ciągu dnia, no to jedynie co możesz zwiększać, to cenę tej usługi. No i w pewnym momencie ta cena już będzie zaporowa. No oczywiście będziesz zdobywać pewnie kolejnych klientów, stopniowo możesz podnosić tą cenę, ale nie upniesz tam 20 usług. No więc jedyną odpowiedzią na to, żeby przejść do takich bardzo dużych pieniędzy i stosunkowo mniejszego wysiłku, to jest budowanie biznesu, bo tam bardzo często po prostu jesteś w stanie się skalować. Czyli w momencie, kiedy robisz jakiś wynik, to nagle jesteś w stanie zatrudnić ludzi, którzy są w pewnym sensie takim twoim rozszerzeniem twojej doby, albo zatrudnić też w dzisiejszych czasach różne systemy, automatyzację, AI, inne rzeczy i jesteś w stanie po prostu robić rzeczy tak, że ty poświęcasz coraz mniej wysiłku, a zarabiasz coraz więcej, ale to się wiąże również z coraz większą odpowiedzialnością i z coraz większym ryzykiem, bo w momencie, kiedy pewnych procesów, rzeczy nie dostosujesz, nie dopilnujesz, no to możesz się przejechać. I tu Ci chciałem tylko pokazać, że po prostu to też bardzo często jest tak, że my nie jesteśmy do końca tego świadomi, tych procesów, no ale być może jeśli obejrzysz to wideo, to zrozumiesz, że bardzo często właśnie zaczynamy z tego poziomu, gdzie wkładamy tą energię, natomiast dostajemy niewiele. Później w procesie uczenia się, stawania się specjalistą w tym, co robimy, przechodzimy stopniowo po prostu do coraz większych pieniędzy, ale niestety bardzo często wiąże się to również z dużym wysiłkiem cały czas, który się po prostu nie zmniejsza. No i jedynie właśnie biznes, który można skalować, jest taką odpowiedzią, żeby w końcu dojść do systemu, kiedy mam dobre pieniądze, duże pieniądze, satysfakcjonujące, ale nie pracuję dużo, czyli zaczynam być wreszcie wolny. No i co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Bardzo często jesteśmy warunkowani tak naprawdę przez nasze środowisko, no bo urodziliśmy się, przynajmniej ja się urodziłem w takiej rodzinie, gdzie rodzice żyli jeszcze, dorastali w czasach komunizmu. To był też czas komunizmu, no to też ich rodzice dorastali w powojennych czasach i tak dalej. Trudne czasy generalnie, więc tutaj wiele osób z mojego wieku ma takie masę takich przekonań, bo w domu się mówiło, że żebyś nie wychylaj się, nie ma co się tam, wiecie, szarpać, że lepiej powoli, lepiej mniej, a bezpiecznie i tak dalej. Więc my mamy wgrane masę takich programów, że boimy się ryzyka, boimy się biznesu, boimy się takich rzeczy, wolimy się nie wychylać, wolimy bezpieczeństwo, wolimy komfort. Takiego dużo gówna mamy w głowie wgrane, bo dziecko się po prostu warunkuje i w momencie, kiedy dziecko dorasta, no to widzi, jak rodzice myślą. Ci rodzice też pewne rzeczy robią, dziecko je naśladuje, uczy się po prostu tego życia. Więc jesteśmy po prostu warunkowani na to, żeby jednak zostawać gdzieś tam na tych pierwszych etapach. Ci, którzy się odważą pójść trochę dalej, no to muszą się mierzyć nie tylko z warunkami zewnętrznymi, ale też muszą się mierzyć ze swoją głową bardzo często, ponieważ ta głowa nie jest nauczona takiego systemu działania, nie jest nauczona zarabiania też takich pieniędzy i nie jest nauczona po prostu funkcjonowania w takim środowisku, jakim jest środowisko biznesowe, gdzie może i masz wolność w pewnym momencie, ale masz ogromną odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale też często za innych, jeśli ich zatrudniasz, więc do tego trzeba stopniowo dorastać, jakby pozbywać się kolejnych ograniczeń w swojej głowie, przerabiać kolejne schematy, no i po pewnym czasie możesz być wreszcie osobą, która robi to w jakiś sposób skutecznie i naturalnie, no ale może też się okazać, że po prostu te schematy Cię zatrzymają, jeżeli nie jesteś ich świadomy, jeśli nic z tym nie robisz. Dlatego rozwój osobisty jest taki ważny, szczególnie właśnie w kontekście osób, które próbują robić biznes, które próbują przeskakiwać te etapy, które próbują pójść w stronę skalowania, w stronę ekspertyzy, w stronę sprzedawania nie tylko swojego czasu, ale zarabiania w inny sposób, nie bycie wynagradzanym za godziny pracy, tylko bycie wynagradzanym za efekty, za wartość, którą wnosimy na rynek, za którą ludzie płacą i którą można po prostu skalować właśnie za pomocą biznesu. No i bardzo często w trakcie tej podróży pojawiają się różnego rodzaju problemy. I ludzie bardzo często patrzą na te problemy w taki sposób, że wydaje im się, że jeżeli rozwiązali jakiś problem mentalny na zasadzie miałem problem z odkładaniem rzeczy na później albo miałem problem z planowaniem, to w momencie, kiedy ja go rozwiązałem, na przykład pracując na etacie w jakiejś tam firmie, robiąc na przykład, zajmując się, dajmy na to, że ktoś zajmuje się grafiką komputerową i pracuje sobie, dajmy na to, że w jakiejś firmie zatrudniony jest, prawda, robi te grafiki, robi jakieś rzeczy, no i ma problem z planowaniem, ma problem z wyznaczaniem priorytetów, trochę ma problem z rozproszeniem, no i z prokrastynacją w związku z tym. No i może jeszcze perfekcjonizm byśmy tutaj dorzucili. No i ta osoba zaczyna sobie, kupuje jakiś kurs, jakąś książkę, przepracowuje pewne tematy, udaje się jej rozwiązać te problemy, ale później na przykład po jakimś tam, nie wiem, roku, po dwóch, ona jest coraz lepszym grafikiem, robi te rzeczy dobrze i decyduje się, po co ja mam robić dla tej firmy, skoro ja mogę zostać freelancerem, no i mogę zarabiać 10 razy tyle, czy 5 razy tyle, szukać sobie samemu zleceń, mieć trochę trudniej, ale generalnie nie mieć żadnego ograniczenia, nie być uzależnionym od kogoś, robić trochę, być takim wolnym strzelcem. No i ta osoba decyduje się na to, rezygnuje z bezpiecznego etatu i nagle się jej oczy otwierają, okazuje się, że nagle Część z tych problemów wraca i ona się dziwi, co jest ze mną nie tak. A to jest właśnie nie tak, że te wszystkie problemy, czyli brak rozproszenia, prokrastynacja, różne te inne rzeczy, one były jakby efektem schematów, które właśnie były ukształtowane głęboko w głowie i w tym kontekście pracy na etacie ta osoba sobie z tym poradziła. Ale kiedy ten kontekst za rok, za dwa się zmienia i zupełnie mamy inne warunki, zupełnie inny typ pracy, zupełnie inną osobowość trzeba mieć, żeby te rzeczy realizować, to nagle się okazuje, że osoba, która nie miała problemu z planowaniem, z niczym się nie spóźniała, nagle zaczyna to robić i ona myśli, to ja się cofam w rozwoju. A to nie jest właśnie tak. Tu chodzi po prostu o to, że te problemy przeszły na inny kontekst. One były rozwiązane tylko w jednym kontekście i bardzo często one nie były rozwiązane całkowicie, tylko one były wypracowane, były rozwiązania w danym kontekście, w danym typie pracy. I bardzo często też jest tak, że ludzie gdzieś tam przeskakują kolejne etapy w życiu i znowu te podobne schematy, podobne problemy, podobne ograniczenia w głowie się gdzieś tam odzywają na kolejnych etapach. Czyli ktoś na przykład miał problem z poczuciem własnej wartości, z jakimiś tam, z pewnością siebie, z myśleniem o pieniądzach, blokowało mu się w głowie przy jakichś kwotach i ta osoba przepracowuje to na zasadzie, nie wiem, zarabiania na przykład 2 dych na miesiąc, gdzie na przykład wcześniej patrzyła na to z jakimś tam niedowierzaniem, ale kiedy już dochodzi do na przykład do etapu, nie wiem, 40 tysięcy na miesiąc, to ona już ma znowu te same blokady. I to nie jest to, że się osoba cofnęła po prostu w rozwoju, tylko to jest to, że pewne rzeczy trzeba przepracowywać wielokrotnie, szczególnie właśnie takie kwestie przekonań, szczególnie kwestie różnych schematów, blokad w umyśle, ponieważ one działają często kontekstowo i one działają na pewnym poziomie naszym i w momencie, kiedy my na tym poziomie, w tym kontekście je przepracujemy i przechodzimy dalej w naszej podróży życiowej, to później one się znowu odzywają, później znowu to szambo wybija i trzeba znowu z tym pracować. I to nie jest nic dziwnego, to jest normalne, dla Ciebie chciałem tylko uświadomić, że jeżeli pewne problemy do Ciebie wracają, jeżeli pewne rzeczy wydaje Ci się, że przepracowałeś, później zaczynasz biznes i one się znowu odzywają, no to to nie jest nic dziwnego, tak ma naprawdę dużo ludzi. To po prostu oznacza, że Twój poziom, Twój kontekst się zwiększył, zmienił, no i pewne rzeczy trzeba po prostu w tym nowym kontekście, na tym nowym poziomie znowu przepracować, żeby sobie znowu z tym poradzić i być efektywnym. Bardzo często właśnie jest tak w biznesie, że w momencie, kiedy chodziłeś do pracy, miałeś być na jakąś godzinę, ktoś ci kazał być na jakąś godzinę, ktoś ci kazał pracować do jakiejś godziny, ktoś ci wyznaczał zadania, za coś byłeś odpowiedzialny, ale generalnie miałeś tę odpowiedzialność jakąś tam wspólną, byli inni pracownicy i tak dalej. I ty w momencie, kiedy miałeś tę pracę trochę zorganizowaną i idziesz na swoje, okazuje się nagle, że nie ma nikogo, kto ci pomoże, nie ma nikogo, kto o ciebie zadba, nie ma nikogo, kto ci podpowie, nie ma nikogo, kto ci coś narzuci. No i z jednej strony czujesz ogromną wolność, no bo możesz wszystko, ale z drugiej strony to jest na tobie też ogromna odpowiedzialność. Nawet się mówi, że nie ma wolności bez odpowiedzialności, czyli po prostu W momencie, kiedy masz ogromną wolność, to też masz ogromną odpowiedzialność, bo nagle się okazuje, że nie musisz wstawać o 8, na 8 do pracy, ale masz odpowiedzialność taką, że jak nie wstaniesz i nie zrobisz tych 8-10 godzin pracy, to gówno będziesz z tego miał i nic nie osiągniesz. Więc musisz sam się zmobilizować. I nagle się okazuje, że dopóki ktoś ciebie mobilizował, to nie miałeś problemu z na przykład z wstawaniem wczesnym, nie miałeś problemu z prokrastynacją, nie miałeś problemu z jakimiś rzeczami, ale kiedy sam już się musisz zmobilizować, no to te problemy się odzywają. I jak to jest? No właśnie tak to jest, że pod tym wszystkim są głębokie schematy, które należy przepracować. I może być tak, że jak się przepracujesz, wszystko będzie w porządku, ale jak dojdziesz 10 poziomów wyżej, to znowu to szambo wybije, znowu pewne problemy się odezwą, bo po prostu tak już jest. Tak już jest w naszej psychice, poruszamy się gdzieś tam na tej mapie. No i pewne rzeczy po prostu wielokrotnie trzeba przepracowywać z poziomu na poziom, idąc coraz wyżej, coraz bardziej się rozwijając, pewne rzeczy znowu trzeba przepracowywać. No i to Ci chciałem dzisiaj uświadomić. Mam nadzieję, że w jakiś sposób otworzyłem Ci oczy. Jeśli tak, napisz komentarz, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz, a my widzimy się jutro w kolejnym materiale. Oczywiście zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału i zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie jest dużo też innych fajnych treści, fajne relacje, w których też się dzielę wiedzą. Trzymaj się, hej!